Agaciki.
Ahoj, witamy na jarmarku dominikańskim. Jesteśmy tutaj po raz enty, wiadomo, co roku tu się jarmark toczy. Tutaj mamy jakieś stoisko, proszę, tutaj są pełne stoiska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A państwo co tu robią?
A my tworzymy biżuterię z kamieni naturalnych.
Z kamienia.
Tak jest, wszelkiego rodzaju. Chociaż w sumie z kamienia to też troszkę zakłamanie, bo i mamy i muszle, skamieniałe drewno, które też jest kamieniem.
Mhm, pokaż te muszle. Muszle takie są.
Z muszelek tutaj można się poprzyglądać nasze dzieła w większości.
Aha. Nasze dzieło.
W sumie
I co z tym dziełem się robi? Bo to się takie duże na szyję?
nosi się. A jak?
A, to takie jest takie. Pokaż, ja przymierzę. Przymierz, przymierz, przymierz mnie tam.
Przymierzaj, kapitanie.
E, kontradmirał, jeżeli już. No, e, e, proszę bardzo. I jak ja w tym wyglądam, taką z muszelką, ładnie. Może być? No, muszelka musi być.
No Kopciuszku, możesz się wybierać na bal.
Muszelka jest. A to jest prawdziwa muszelka? Z czego to zrobione?
Muszla? A jak?
Prawdziwa?
Prawdziwa muszla.
Oryginalna. I skąd? Z jakiego oceanu?
Och, mogę powiedzieć tak, kupowane tutaj w Gdańsku.
To nie nasze. Pani też tu wyrabia te wyroby, proszę panią?
Sznurki oplatam ręcznie i wyklejam we wklejki z metalu.
Ręcznie. Mhm. Może pani się przedstawi naszym widzom?
Nazywam się Jolanta Jerzmanowska z, ha, z Łodzi.
Skąd? Z Łodzi aż pani tu przyjechała.
Dokładnie tak.
I wiosło jest, rozumiem, na, na dowód.
A konkretnie z lasu pod Łodzią.
Aha.
O uroczej nazwie Palestyna.
Proszę bardzo. To aż tutaj z Łodzi, a to często jesteście na jarmarku?
Jesteśmy co roku na jarmarku.
Co roku, już tyle lat.
Tak jest.
No i co, i jak teraz po tych covidach, lepiej czy gorzej?
Fantastycznie.
W porównaniu zwłaszcza do zeszłego roku.
Fantastycznie. Przychodzą ciągle do nas klienci.
Są stali klienci już?
Są
Już
A jak?
oczywiście jak najbardziej.
mają takie wzięcie wasze biżuterie, nie?
Są stali, są nowi, polecają nawzajem sobie.
Mhm. No proszę. A tu jakaś y, kość, nie, co to jest?
Drewno palmowe.
Palma.
Mhm.
A skąd wy takie drewno bierzecie palmowe?
O, znaczy, jak mówi mój starszy syn, z kątowi.
No tak, tak, no tak można powiedzieć, ale generalnie skądś trzeba wziąć.
Czyli <laughs> kupujemy w firmach, które sprowadzają kamienie i surowiec generalnie do produkcji biżuterii.
Mhm. Aha.
Kamienie, drewno, minerały.
I sami oprawiacie.
Tak, albo korzystamy z pomocy tych, którzy lepiej to umieją robić.
Czyli jesteście sami artyści, macie jeszcze artystów w firmie też.
Tak jest. Tak jest.
To ładnie. To dużo artystów macie w tej firmie waszej?
E, no, troje bez mała.
Dwójkę.
Ich troje.
No, tak jest.
Ich troje. No dobrze, dobrze. No to fajnie, no to możemy pójść dalej i, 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 i zobaczyć, co inni robią.
Polecamy. Cała alejka pięknych rzeczy.
Cała Alejka nasza. Bo to jest ulica Świętego
Mhm. Świętego Ducha.
Świętego Ducha.
Ducha i, i Duch Święty czuwa nad nami.
Dokładnie tak.
Mhm.
Tak jest. No, idziemy dalej.
Dokładnie tak.
Chodźmy.
A jeszcze tylko proszę pirata muszelkę nam,
Dziękujemy, zapraszamy.
Korsarza, korsarza, ja nie
korsarza muszelkę nam zostawić.
A muszelka? Nie, nie, za ciężka. Zdejm, zdejm to muszelę.
A tak, z tą, z tą fundacją, chwila.
Zdejm to muszlę. Zdejm tę muszlę, czekaj.
A, nie wyrywasz.
Zdejm to muszlę, bo to jest ciężkie. Ja pójdę, przyjdę i później przyjdę po fanty i tak i tak, bo to coś trzeba tutaj, każde stoisko coś dostawia. Dla, dla, korsa, dla Bractwa Korsarskiego.
A właśnie, a propos chciałem się zapytać.
No co tam?
Z tą fundacją.
To później.
No ale na dzieciaka by poszło, nie?
No.
To wybierzemy coś ładnego, jak będzie pogoda.
Tak jest. Dobra, na razie. Ahoj, idziemy dalej.
Na razie.
Dzień dobry pani. Proszę panią, witam. Pomorska Telewizja Narodowa ze mną przyszła. Proszę pani powie, co pani tu ma i co pani tu robi. Co to jest? Yy, pani się przedstawi może?
Nie, nie, ja...
Naszym widzom, no proszę, no, no robimy tutaj reportaż, proszę panią teraz.
Nie, ja wywiadów nie nadaję się do
No trzeba. No to bez wywiadu. Ale pani skąd przyjechała, proszę panią?
Z Wrocławia.
A, z Wrocławia. I pani robi takie, że, yy, takie szkatuły, o. I anioły też. Pani sama jak anioł, proszę panią. Jak pani ma na imię?
Ines.
No to dziękujemy bardzo. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj mamy, tutaj mamy to. Tutaj mamy jakieś te, jakieś wiszące takie. O, ciekawe. A nawet dzwonią jak, jak owieczki. Fajne to jest. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakieś swetry robione na szydełku. Czy, o, maszyna dziewiarska tam stoi, popatrz. I tam się robi. Idziemy dalej. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa wita Was. Kamera. I co wy to robicie? Kawę pijecie. Kawę. Kawa dobra jest. Z rumem. No. No dobra. Tutaj macie te Argentino men. Men. Argent, a to men, z Argentyny pan jest. Pokaż tego pana.
Z Peru, właściwie pan jest.
Z Peru. Aha, aha. No to dobrze, to powodzenia. Sprzedajecie te biżuterię. Ahoj. Idziemy tutaj teraz. Aha. I, i, sa, i Sarte jest Wels. Witamy, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Dzień dobry. Co macie tutaj dobrego? Nic ciekawego. Ciekawego, no ciekawe rzeczy, że nic ciekawego. <laughs> Ciekawe jak to jest. Idziemy dalej. Tu mamy srebro. Proszę bardzo, tu mamy srebro. Prawdziwe srebro, tak? Proszę pana? Prawdziwe? To jest. Motyle, nie motyle, pełno tego jest. Fruwają, nie latają. A tu, proszę państwa, tu mamy taką panią, panią tą, ale nie my tutaj nakręcamy, teraz reportaż robimy, proszę panią, bo Pomorska Telewizja Narodowa ze mną przyszła.
Proszę nie zabijać nas. A, okej, przepraszam. Zapraszam tu do lusterka.
Do lusterka. To, to ja mam przyjść do lusterka?
Nie, moją klientkę zapraszam do lusterka.
Aha, ale ja też dobrze w lusterku wychodzę. No. No, a co pani tu te torby sama robi, te torby?
Tak, proszę pana, te torby robię sama.
Z czego pani to robi, te torby, pani powie?
Ze skór naturalnych, które pozyskuję z Włoch, także skóry są, skóry są wyjątkowo miękkie, genialnie, bez koronawirusa genialnie wyprawione, a formy są bardzo unikatowe.
Z Włochy. Bez koronawirusa. No widać, tak jak pani też jest unikatowa, proszę panią. A jak pani ma na imię?
Mam na imię Dorotka.
A Dorotka. No bardzo ładne. Okulary pani ma fajne, takie jakieś takie. Widać coś przez nie?
W ogóle jestem fajna.
Widać przez nie coś?
Przez nie tak, bo ja mam plus trzy i pół. Tylko nie, tylko nie mogę na pana patrzeć bez nich, bo wtedy nie widzę.
A, trzy i pół. Proszę panią, na mnie to bez nich da radę, to tam zbliżenie będzie bliżej i wtedy się da. To pani, to nawet można...
Tak blisko to już inaczej rozmawiać. Ahoj.
Ahoj, przygoda!
Dzień dobry panu. A pan co tu ma? Witamy. Pomorska Telewizja Narodowa ze mną przyszła. No biżuteria, tak? I, i z czego to jest?
Z naturalnych kamieni.
Naturalne. A to co to jest? Perła? Naturalna?
Perła, perła.
O, to drogie takie coś. Ile to kosztuje takie jedno? Na, naszyjnik na rękę.
No, ten trzy tysiące dwieście.
trzy tysiące dwieście, o to. To, to, no to drogie to cholera. A takie pierścionki to z czego?
Też z srebra i z kamieni.
Z kamieni. To też pewnie wartościowe rzeczy. No dobra, idziemy dalej. Ahoj. Dzień dobry.
Odcinkiem szyjnym już byliście u mnie.
Ale teraz kamera przyszła ze mną, Pomorska Telewizja Narodowa. Może pani się pochwali, co pani tu sprzedaje, proszę panią.
Biżuterię tytanową.
Z tytanu?
Z tytanu.
To twarda jest.
Z czystego, jest twarda, niezniszczalna.
Pani też jest twarda.
E, ja, tak, ja pokażę, jak, jak to jestem twarda. <laughs> Ja mam wszystkie narzędzia.
Z takim młotem, z takim młotem. Ale to pani ten tytan tym młotkiem kształtuje?
Tak. E, tak.
To się da?
To się da.
To się da.
To się da, tylko trzeba...
Jak się da, to się da.
Ja to robię nawet na zimno, więc nie mam tu kuźni, tak jak tam wcześniej jest kuźnia.
Na zimno. Nie rozgrzewa pani tego żelaza?
Nie, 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 nie.
I pani na zimno robi.
I dlatego trzeba więcej siły użyć i teraz kręgosłup troszeczkę
Tu pani taka... To pani taka zimna kobieta.
zimna ryba tutaj, tak jak widać, ja się z, z głębin wywodzę.
Na zimno. A, ryba, ryba. Wywodzi. A pani skąd przyjechała?
Z Gliwic, ale y, mamy połączenie z morzem.
Z Gliwic. No tak, głębinowe.
Kłodnicą.
Głębinowo, rozumiem.
Tak, aż, aż na sam koniec.
Dziękujemy.
Dzięki.
Kto mówił? Powiedz.
Marcelina.
Dzień dobry.
Przepraszam.
Torby, torby.
Nie, nie mam czasu.
Ale my robimy reportaż Pomorska Telewizja Narodowa. Jak pani może nie mieć czasu dla reklamy? Trudno. Proszę panią. Dzień dobry panu. Pomorska Telewizja Narodowa idzie za mną. Co pan tu ma, proszę pana? To, to takie pogniecione koszule pan tak sprzedaje?
Piękne rzeczy, piękne rzeczy, tak.
A gdzie pan ma żelazka, proszę pana? Bez żelazka.
Mm, w domu.
No to nie trzeba prasować tego?
Nie, nie trzeba, absolutnie.
To można w takiej pogniecionej? Bo ja też nie lubię prasować, nie lubię.
Tak, nawet trzeba. Nawet trzeba. Świet, świetny wybór.
Tak, i, i to drogie taki koszul jest?
Nie, bardzo tani.
Ile to daje?
dwieście złotych.
dwieście złotych i można sobie wchodzić i nie prasować.
Oczywiście.
No, dziękujemy.
Dzięki, do widzenia.
Panie... Do widzenia, idziemy dalej. Tutaj, proszę państwa, mamy takie zegary, to nie, to nie zegary, a tutaj, proszę bardzo, Pomorska Telewizja Narodowa, może powiedz, co to, co to mamy teraz.
Tutaj, tutaj mamy zegarki nakręcane w stylu steampunkowym.
Nakręcane. Ale sam nakręcasz, czy ode się...
No sam nakręcam i granie, jak ktoś kupi, to ja wtedy muszę chodzić za nim codziennie rano i mu, i mu nakręcić, więc jest bardzo ciężko to.
I nakręcać. No to dobrze, to masz dużo znajomych.
No, bardzo dużo.
<laughs> I znajome, znajome też.
Tutaj jeszcze znajomy też, tak. Z tej strony jeszcze mamy takie rzeczy dla marynarzy.
A tu co mamy jeszcze, pokaż. A pokaż ten sekstans, sekstans, pokaż mi sekstans.
Tutaj jest sekstans.
To mnie interesuje, prawdziwy sekstans, bo teraz to na G P S-ach się pracuje, a kiedyś to się namierzało, obliczało w sekstansie i to na gwiazdy się patrzyło, luneta była, o.
Gwiazdy, tak.
No, proszę bardzo.
Dokładnie tak.
I tu mamy różne takie te, co to?
Biżu, biżuterię tutaj jest pinki do mankietu z śrubek zegarka, mechanizmu.
No. Ale lornetka też jest dalekosiężna. O, mogę popatrzeć.
Sięga daleko.
Sięga, sięga, gdzie wzrok nie sięga. A tu widzę, panie, złoto tu panu się wysypało, co?
No.
O, takie złoto. To pan mi dosypie jeszcze trochę złota do woreczka, co?
Już wystarczy.
Nie, no jeszcze starczy, to jest uwiąd, proszę pana.
Już wystarczy.
A na to Viagra. Do widzenia.
Sławek.
A to jest, a to jest, a to to jest, to to. To jest od nurka. Od nurka to jest. Tak, przepraszam, może prze, prze, przepuścić kamerę. Tutaj od nurka mamy taki ten hełm. No i tutaj kiedyś nurek klasyczny takie miał coś. No tak. No ja kiedyś miałem nurków, robiliśmy tam różne te, różne, różne podwodne prace. W firmie Olikon pracowałem i mieliśmy nawet swoją motorówkę od marynarki wojennej odkupiłem. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na jarmark dominikański. Ahoj, Czerwony Korsarz z Gdańska zaprasza. Dziękuję.